Witam Was serdecznie, drodzy widzowie. No dzisiaj temat niestety bardzo smutny, co do niego podejrzenia. W początku to było śmieszne, też może prowadzić tylko powiedzenie, pojednanie. No niestety.
No od razu, nie? Naprawdę.
Polska aktorka i reżyserka, Helena Białecka, pracując w pionie reżyserskim, była współodpowiedzialna za powstanie wielu kultowych polskich.
Nie żyje Dawid Ozdoba. 3 października w godzinach wieczornych internet obiegła przykra informacja o śmierci Dawida Ozdoby. Jego mama na swoim prywatnym Facebooku.
Słuchajcie, nagram teraz dość trudny temat. Temat depresja. Powiem wam, że kiedyś i dążyłem do jakiejś autodestrukcji. Stwierdziłem, tak, zacząłem. Ale życie jest cudowne, tylko my, ludzie, coś nam się w psychach popierdoliło i jakoś dziwnie odbieramy to wszystko teraz. Więc dla wszystkich, którym jest smutno, cieszcie się tym, co macie.
Widzowie, pewnie wiecie, że na moim serwerze plemię SMP możemy być Elytrianem, Lisem, Enderianem, czarownikiem, Blazebornem i wiele więcej. Tak jest, możemy być różnymi postaciami, co nie? Ale czy wy wiecie, że dzisiaj znalazłem, widzowie, crafting, który pozwoli nam skraftować postać 3, tak jest. No, mam 3 obsydianu, w razie czego mam, dobra, mam 5, 5, 6, 6, dobrze, 6 totemów, dobra. Myślałem, że gdzieś zgubiłem.
Prawie rok czasu spędziłem na tym save'ie, moi drodzy. W tym miejscu, gdzie miałem pierwszy portal, coś się zbagowało, chunki się zresetowały, portal, który odpaliłem, którym dostałem się do endu, zgasł. I okazało się, że okolice tego, czyli powiedzmy te chunki, nie wiem ile tam, kilkadziesiąt czy kilkaset chunków dookoła, jest zepsute. Jak tam dolatywałem, moi drodzy, często mi się Świat ścinał, w sensie na przykład mogłem normalnie grać, ale jak leciałem elytrą, to cały czas elytra była odpalona. Ja mogłem sobie tak podskakiwać, jakby ta elytra się nie zamykała, nie dało się wyjść wtedy z tego świata i jak już jakoś zamknąłem Minecrafta, znowu save'a, to jakieś 2-3 minuty kropki miałem, nie wiem, jak jest teraz ogólnie z tymi chunkami, więc mam nadzieję, że tak jest tym razem w porządku. Odwiedźmy jeszcze bazę tymczasową.
Znamy.
Myślałem, że gdzieś zgubiłem. Że dzisiaj znalazłem, widzowie, crafting, który pozwoli nam skraftować postać Wardena. Tak, jak wiecie, ukośnik postacie sobie wpiszmy teraz. I postać Wardena jest, no już wkrótce nie jest ona jeszcze dostępna, co nie? Więc nie wiadomo, jaka ona będzie, ale ja wiem, że jest tajemny crafting, który dzisiaj pozwoli mi skraftować właśnie Wardena, let's go! Tak więc jak widzicie, trzeba mieć na górze 3 totemy nieśmiertelności, potem jeden, na środku w tej drugiej linii trzeba mieć crafting, potem znowu totem, a na samym końcu te 3 pola to muszą być, widzowie, płaczący obsydian z tego co widzę, albo obsydian, nie no chyba to jest płaczący, tak jest, płaczący obsydian i wtedy wychodzi Warden, tak jest, tak więc to w dzisiejszym odcinku będziemy szukać, widzowie, więc dobra, zacznijmy sobie szybciutko ten crafting, ponieważ wydaje mi się, że to będzie spoko. A i pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, ponieważ
Lords Mobile. Play now.
kurde, fajnie by było, żebyście zostawili. A i kupcie idola Kławku, żeby być moim idolem. Ukośnik idol na serwerze. Zdobyliśmy, widzowie, na początku te 3, 5 totemów, tak jest, więc ja sobie wpiszę lucky, ponieważ, widzowie, mogę sobie kupić za 3 dychy, wydaje mi się, że to jest git cena, za 3 dychy kupię sobie, widzowie, tutaj jak widzicie lucky bloki i widzowie losuję, oby mi wyleciał jakiś totem, kurde, błagam, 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 jak nie, to będę musiał od widzów zaraz prosić, co nie? Dobra, włączę sobie tutaj tego szalkera dam, muszę wszystko tutaj pochować, widzowie, naprawdę, polujemy na 3 te, a nie mogę chować do tego, dobra. Muszę polować na 3, 5 totemów nieśmiertelności, co ja gadam, dobra widzowie, otwieramy. A i sercowy mieczek, tego mi nie potrzeba, dobra, to zobaczymy się, widzowie, jak będę otwierał i znajdę coś. Ty, no widzowie, wylosować tutaj, że tak powiem, totem to jest, kurde, liczy się z cudem, naprawdę, już otworzyłem chyba Lucky Bloki za 6 dych i ani jeden chyba mi nie wyleciał. O kurde, to będzie problem. A, jednak widzowie lecą, widzicie, to pierwszy przedmiot z Lucky Blocka, let's go, dobra, ale trzeba ich naprawdę dużo użyć, dobra. Dobra widzowie, mam już 6 właśnie totemów. Czajcie, że wydałem 150 zł na 6 totemów, ja pierdzielę, ale to jest dużo, ale dobra, ta klasa kosztuje naprawdę dużo. Teraz crafting, dobra, tu jest drzewo pierwsze, zetnijmy je, mam tutaj, mam siekierkę, mam, dobra, lecimy szybciutko, perełka, pyk, dobra i robimy crafting, czyli kolejna rzecz, dobra, niech będzie, to jest najprostsza rzecz chyba z tego wszystkiego.
Dobra, no i teraz płaczący obsydian. Płaczący obsydian można z trade'ów tak jakby wziąć, od piglinów chyba. Albo możemy znaleźć strukturę portalu, który wygląda. Więc muszę sobie nazbierać troszkę trzciny oczywiście, gunpowderu i sobie zrobić. No ale dobra, i lecimy szukać. A, i wybiorę sobie póki co postać Elytriana, że tak powiem. O, żebym mógł sobie latać, nie mając elytry. Juhu! Dobra, lecimy. Razy cztery, mam cztery. Ej, dostałem jakieś graczy w powietrze? What is this? Ty, tepnę kogoś do siebie, patrz. A, C. I czekaj. O, mamy jakiegoś gracza, shop. Kliknę na niego. What? Wyrzucam go w powietrze, jak klikam, widzicie to? O kurde! Co jest grane?
Jeden z najbardziej znanych polskich sędziów MMA, który
Tak, gdzie te baby na
działał w Freak Fight, walczył z Dawidem Ambro Ambroziakiem.
Teraz wracam do żywych.
Wyraził on również chęć do powrotu, lecz niestety do tego nie doszło i po raz kolejny słuch o nim zaginął. W archiwalnych nagraniach Ozdoba opowiadał.